Polska. I jeszcze jedno piękne ujęcie. I Mariusz, zostajesz na podium, bo koszulka lidera. Ależ dumny Mariusz Wiesiak i burmistrz Dariusz Marczewski wręcza koszulkę B D C, sponsora klasyfikacji generalnej, lidera wyścigu. Brawo, Mariusz Wiesiak. No ciepło mu dziś będzie, bardzo ciepło, bo tych koszulek nazdobywał na mecie etapu. I gratulacje serdeczne i uśmiechy zwycięzcy etapu. I fotoreporterzy, lider wyścigu pięćdziesiątego jubileuszowego Mariusz Wiesiak, reprezentacja Polski. Mili Państwo, w klasyfikacji aktywnych punktowej koszulka różowa Tauron Polska Energia lideruje niemiecki kolarz Stefan Gebel. Prosimy. I pan burmistrz jeszcze jedną koszulkę dla najlepszego w klasyfikacji punktowej, koszulka Tauron Polska Energia. I gratulacje. Koszulka Tauron Polska Energia dla najaktywniejszego kolarza. Wygrał na tym etapie wszystkie premie. Uciekał nawet z przewagą jedenastu minut, ale później ten polski ekspres, jak ruszyli, jak ruszyli kolarze reprezentacji Polski, jak zaatakowali kolarze C C C, B D C, to niemiecki kolarz musiał skapitulować. A w klasyfikacji górskiej liderem także Stefan Gebel, bo wygrał jedyną klasyfikację, bo była jedna premia, a więc prosimy bardzo. I to będzie koszulka zielona sieci sklepów C C C. Proszę bardzo. I pan burmistrz, pan burmistrz tych koszulek się tutaj naprzymierza na zakłada zawodnikom Dariusz Marczewski. Miło. Młody burmistrz, prężny, wiemy o tym i serdecznie dziękujemy. I koszulka najlepszego górala, Stefan Gebel, sieć sklepów C C C.
Gratulujemy i pięknie dziękujemy. A teraz klasyfikacja najmłodszych kolarzy Banku B G Z, Michał Koch, L K T Team Brandenburg. I prosimy o wręczenie tej koszulki Banku B G Z Tomasza Wójcika, dyrektora sportowego pięćdziesiątego wyścigu Małopolskiego. Michał Koch. I serdeczne brawa. Brawa serdeczne, jak w Miechowie, w tej niepowtarzalnej scenerii. Gratulujemy, dziękujemy. I mili Państwo, czas na jeszcze jedną koszulkę. Jeszcze fotoreporterzy, już nie przeszkadzam swoim głosem. I zapraszam na podium najlepszego Polaka na tym etapie. Oczywiście zwycięzca etapowy Mariusz Wiesiak. Mariusz Wiesiak na co dzień jeździ w japońsko-włoskiej grupie Matrix. I koszulka Bruk-Betu, Bruk-Bet to koszulka niebieska i prosimy, panie burmistrzu, dla najlepszego polskiego kolarza, zwycięzcy etapowego, czyli dla Mariusza Wiesiaka. I piękne słowa. Polak wygrał na mecie. Cieszmy się, bo to był piękny finisz i piękne, efektowne polskie zwycięstwo.
Pogratulujmy serdecznie jeszcze raz i zapamiętajmy te piękne obrazki z tego etapu. Ścigali się z Niepołomic, gdzie obok zamku, tam gdzie mówią wieki, był start wyścigu Zamku Królewskiego. No i finiszowali przed państwem w Miechowie. No i teraz wywiady, rozmowy, piękno kolarstwa i serdecznie, mili państwo, będziemy dziękować. I jeszcze prosimy o wspólne zdjęcie. Dobra. Panie burmistrzu, oddaję w godne ręce mikrofon, żeby nam tutaj jakieś sprzężenie nie nastąpiło.
Szanowni Państwo, ja w imieniu wszystkich Miechowian pragnę przede wszystkim serdecznie podziękować dwóm osobom. Osobom, które rok temu zainicjowały w Miechowie Małopolski Wyścig Górski, dyrektorowi, szefowi Małopolskiego Związku Kolarskiego, panu Markowi Kosickiemu. Panie Marku, proszę się zaprezentować, pan nie chciał wyjść, wręczać pucharów. Bardzo proszę pokazać się Miechowianom. Dziękuję bardzo. Dziękuję również panu Tomkowi Wójcikowi. Te dwie osoby rok temu spotkały się ze mną w urzędzie, zaproponowały, żeby właśnie w naszym mieście, z naszego miasta wystartował pierwszy etap Małopolskiego Wyścigu Górskiego, wtedy czterdziestego dziewiątego. Wtedy też pamiętam, na rynku mówiłem, że chciałbym, żebyśmy za rok spotkali się, ale na finiszu. Cieszę się i dziękuję wam za to, że postanowiliście właśnie w Miechowie zorganizować metę pierwsze, pierwszego etapu tego tak ważnego wyścigu górskiego. Serdecznie dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w przygotowania tego wyścigu. Dziękuję moim współpracownikom z Urzędu Gminy i Miasta. Dziękuję Miechowskiemu Domowi Kultury. Dziękuję mediom. Dziękuję przede wszystkim zawodnikom, proszę Państwa. Chciałbym, żeby Miechowianie jeszcze raz wszystkich zawodników nagrodzili gromkimi brawami za ich wytrwałość, za ich udział. Dziękuję wszystkim osobom, które uatrakcyjniły dzisiejsze popołudnie w Miechowie. I cieszę się, że Miechów postanowił tak pięknie przyjąć Małopolski Wyścig Górski. To co? Do zobaczenia za rok, panie Marku. Tak jest. Dziękujemy bardzo.